Zapraszamy na Młode Horyzonty.
Ja dzisiaj przyszedłem tutaj do kina, mam na imię Franek, mam jedenaście lat.
I z kim przyszedłeś?
Z mamą, no i z siostrą.
A powiedzcie mi, e, lubicie oglądać filmy?
Tak.
A dlaczego?
No, bo są śmieszne, to jest przyjemność dla mnie.
Filmy są ciekawe, można się o nich wiele nauczyć, dowiedzieć. No i czasem wzruszają, możesz czasem na film pójść z jakimś przyjacielem, rodziną.
Ja mam pięć lat.
I co lubisz robić?
Lubię rysować.
A czy tutaj dzisiaj w kinie, w kinotece można na przykład coś fajnego narysować?
Tak, jest.
Co jest?
Yy, tam są rysowanki.
A ty już coś narysowałaś? Możesz mi pokazać, co trzymasz w rączce? Co to jest?
Kicie kocie.
Zrobiłaś kicie kocie?
Tak.
Ale fajnie.
Tak. No właśnie wolę w kinie, bo tu jest lepszy klimat.
A co to znaczy lepszy klimat?
To znaczy, że jest tak fajnie, że jest większy ekran. No i nie wiadomo, jak ten film, jak ten film będzie się układał.
Czyli niespodzianki.
Wybraliśmy e, Szkoła Magicznych Zwierząt. E, ja nie wybierałem, byłem akurat na zajęciach w szkole, ale wiem, że mama dobrze wybrała, bo film mi się bardzo podobał.
O czym był?
Był o tym, że e, był o magicznych zwierzętach i o wspólności, żeby, żeby się trzymali razem i nie kłócili.
Niemożliwe, wszyscy się czasem kłócą.
No tak, czasami, no ale żeby bardziej się nie kłócili.
Okej, a jest jakaś magiczna zasada albo sposób, który podpatrzyłeś w tym filmie, co zrobić, żeby się rzeczywiście pogodzić i zadziałać razem?
Hmm. Nie podpatrzyłem tego jeszcze, ale jak przyjdziemy może następnym razem z mamą, to podpatrzę na pewno.
Przyszłem z siostrą i mamą i fajnie oglądać z innymi filmy.
A czemu?
No bo jest raźniej.
No są różne filmy i są warsztaty. Tam są skolorowane i są jakieś programowania. A w zeszłym tygodniu byłam na warsztatach i robiliśmy różne kosmetyki do kąpieli.
To jest moja mama, Krystyna, moje córki Maja i Agata. Jesteśmy już e, chyba szósty raz czy siódmy na festiwalu.
Co takiego jest fajnego w festiwalu, że się chce uczestniczyć w nim? Jaka jest atmosfera?
Atmosfera jest najfajniejsza. Jest atmosfera, filmy są bardzo fajne. Zatem cieszę się radością moich wnuczek.
Dziewczyny, dlaczego warto przyjść na festiwal?
Są to naprawdę bardzo fajne filmy. Jest tak, że na przykład każdy coś znajdzie dla siebie. No i po prostu jest taka fajna miła atmosfera.
Życzę ci bardzo miłego seansu. A ty czego byś życzyła wszystkim innym dzieciom, które oglądają filmy?
E, miłości.